Załoga leci zmodyfikowanym DC-8.
The DC-8 is an incredibly reliable machine and it always has been.
Niezwykle niezawodna, godna zaufania maszyna. To wąskokadłubowy odrzutowiec dalekiego zasięgu wprowadzony w 1959 roku.
As long as you use it exactly the way it was designed, they're just as tough as nails.
Użytkowany zgodnie z instrukcją producenta jest nie do zdarcia.
V1, rotate.
V1, rotacja. Samolot startuje o 17:40.
Positive rate, gear up.
Wznoszenie. Schować podwozie.
Positive rate,
Wznoszenie. 1000 stóp.
1,000 feet.
Przyjąłem.
Roger.
Choć firma Airborne Express, ABX, nie jest tak znana jak Federal Express czy UPS, na rynku USA ustępuje jedynie tym dwóm gigantom. Rozszerzając flotę, ABX kupiło samolot, który stanie się lotem 827 i zmodyfikowało go przed wejściem do służby.
ABX 827 is 2,500 for 5,000.
ABX 827 przecinam 2,5 tysiąca, wznoszę się na 5000.
MCT set.
Ciąg maksymalny, zapłon wyłączony.
Ignition off.
Po modyfikacji maszyny niezbędny jest lot próbny oceniający jej funkcjonalność. Skrótowo nazywa się go FEF.
A functional evaluation flight is basically to see that everything is as it's supposed to be.
Cel takiego lotu jest oczywisty. Po prostu trzeba się upewnić, czy wszystko działa tak, jak ma działać.
Kick the tires, light the tires, go out and fly, and make sure she's exactly as advertised.
Po odlocie z Greensboro samolot spędzi w powietrzu 2 godziny wykonując FEF, a potem wróci do Greensboro. ABX 827 poproszę blok od 10 do 12 tysięcy do lotu próbnego. Testy maszyny muszą się odbyć w wydzielonym bloku przestrzeni powietrznej. Może być od 13 do 15? Może być.
Oh, we can do that.
ABX 827, roger.
ABX 827 przyjąłem.
Climb and maintain block altitude of 13,000 through 15,000.
Wznoś się i utrzymuj blok 1,3 tysięcy do 1,5 tysięcy. Osiągnąwszy wyznaczoną przestrzeń, załoga sprawdza listę kontrolną FEF-u. Wloty?
Scoops on.
Otwarte. Te wloty to część systemu hermetyzacji. Lewy nie zaskoczył, powtórzmy.
Didn't get the left one, try again.
It's really common on test flights to have issues crop up.
Problemy podczas lotów próbnych to norma. Samolot był tak mocno zmodyfikowany, że musiał zostać porządnie oblatany.
This airplane had undergone so many changes that it needed a thorough test flight.
All right, scoops off.
Wloty zamknięte. Lewy nie działa. System hermetyzacji ma wbudowaną nadmiarowość. Można bezpiecznie kontynuować lot.
ABX 827, skręć w prawo kurs 360 do ominięcia ruchu.
ABX 827, turn right, heading of 360, subject to traffic.
Kontrola ruchu lotniczego monitoruje przestrzeń, zmieniając trasę lotu 827 w razie potrzeby. ABX 827 w prawo 360. Potem podwozie ręcznie.
And then we're going to do our manual drop. You ready for hydraulics to come off, Keith?
Gotowy na zanik hydrauliki? Tak, śmiało.
Yeah, go right ahead.
Dawaj, Terry.
Okay, go ahead, Terry.
To próba wypuszczenia podwozia bez użycia systemu hydraulicznego.
Okay. Gear free fall 1.5, VS0.
Swobodne opadanie podwozia, 1,5 VS0. Gotowy?
Okay, you ready?
Tak, wypuścić podwozie.
Ready. Gear down. Gear down.
Podwozie wypuszczone, 3 zielone.
3 green.
Mam.
Got it. I'm getting a little bit of ice here.
Obrastamy lodem.
The biggest hazard from icing is that it changes the shape of the wing, and the airplane doesn't fly nearly as well as it did.
Oblodzenie zmienia profil skrzydła, więc samolot zaczyna gorzej lecieć. Załoga wymyśla, jak uniknąć problemów. Jeśli wejdziemy na 15, powinniśmy być ponad tym.
Doug, if we go up 15, I think we can get out of this stuff.
Tak, możemy, mamy ten blok.
Yeah, you can go up there. We've got that block.
Załoga wznosi się, by opuścić złe warunki i nadal przeprowadza testy. Następne przeciągnięcia.
Next thing is our stall series.
Piloci celowo zwolnią niemal do prędkości przeciągnięcia, aby ustalić, kiedy włączą się wibracje wolantu. To system montowany w większości odrzutowców pasażerskich. Wibracje sterownicy ostrzegają pilotów, zanim dojdzie do przeciągnięcia, wymuszając reakcję.
We should stall at 122.
Powinniśmy przeciągać przy 122.
I'm going to set that in my interior bug.
Ustawię sobie tyle. Załoga ustawia prędkość, przy której spodziewa się przeciągnięcia. Mój już.
Mine set. Shake at 128.
Wibracje 128 podawajcie, będę notował.
You just call it the numbers, I'll record them.
They have to write down the airspeed at which the stick shift triggers, and then they have to write down the airspeed at which the stall begins.
Zapisują prędkość, przy której wolant zaczyna wibrować i przy której zaczyna się przeciągnięcie. Kapitan redukuje prędkość o jeden węzeł na sekundę, dążąc do przeciągnięcia.
Feeling some buffet here.
Trzepotanie. Załoga wyczuwa zmiany w locie.
Yeah, that's pretty early.
Wcześnie.
As an airplane approaches stall, it starts talking to the pilots.
Gdy zbliża się przeciągnięcie, maszyna zaczyna mówić do załogi.
The airplane starts vibrating or buffeting.
Wibruje, jak to mówimy, trzepocze. Piloci natychmiast reagują.
Set max power.
Pełna moc.
133?
133. Wtedy w jednym z lewych silników pojawia się pompaż.
That's number 2 engine.
Silnik numer 2. To nie jest normalne, wiesz o tym, więc to przykuwa twoją uwagę.
But that's not normal, and you know it's not normal, and so something like that's going to catch your attention.
Pull it back.
Cofnij.
Zrobione. Samolot przechyla się w lewo i zaczyna opadać. Załoga usiłuje wypoziomować skrzydła i spowolnić opadanie.
All right. Okay. Got it.
Działam. Samolot zniżył się poza obszar kontrolera, więc kontroler chce go przekazać.
827, change to Indianapolis 128.4.
827 przejdź na Indianapolis 128.4. Potwierdzenie nie nadchodzi. Załoga jest zajęta problemem z maszyną. ABX 827 Indianapolis 128.4.
ABX 827, gonna stay on this frequency a minute, descending through 8,000, call you right back.
ABX 827 muszę zostać na tej. Przecinam w zniżaniu 8000, wywołam cię.
ABX 827, in an emergency descent.
ABX 827 zniżanie awaryjne?
Yes, sir.
Tak. Piloci utracili kontrolę nad maszyną, która ciągle opada.
Rudder.
Ster kierunku. Próbuję. Kontroler widzi, że lot 827 ma kłopoty, więc sprawdza okoliczną przestrzeń i szuka mu bezpiecznej wysokości.
Okay.
Możesz utrzymać 7000?
Can you hold 7,000?
Załoga nie odpowiada. Samolot jest mniej niż 5000 stóp nad ziemią i szybko opada. Z powrotem.
Now bring it back. Left, right.
Ster w lewo. Dobrze, spokojnie.
Okay, good. Easy.
They could tell they were in an emergency.
Wiedzieli, że są w opałach.
They could tell they lost control.
Na pewno byli przerażeni.
They were probably frightened to death.
Załoga próbuje wyrównać lot, ale maszyna jest zbyt nisko.
Really?
Naprawdę?
Really?
Pół godziny po rozpoczęciu standardowego lotu próbnego DC-8 rozbija się o zbocze góry. ABX 827, jak słychać?
ABX 827, do you copy? ABX 827, do you copy?
Nikt nie przeżył.
The mountains lit up, and there was a explosion, black smoke, and red and blue flames coming up off it.
Coś błysnęło, wybuchło, a potem strzeliło czarnym dymem i czerwono-niebieskim płomieniem.
Wiadomość o wypadku szybko się rozchodzi. W siedzibie Airborne zjawili się psychologowie, którzy pomogą rodzinom i znajomym ofiar.
Grief counselors arrived today at Airborne's headquarters to help family and friends cope with their loss.
To okropna tragedia, zwłaszcza tuż przed świętami.
Obviously, it's just a terrible time for everyone here, particularly at this time of year.